Cześć, dzisiaj opowiem Wam zabawną historię z Chicago. Ja oczywiście łączę się z Wami z Kanady. Jeśli lubicie takie historie, to zapraszam do subskrybowania naszego kanału. Więc wszystko to miało miejsce, tak jak wspomniałem, w Chicago. Ja pracowałem w, w tym czasie w tygodniku polonijnym Express. I za tym budynkiem tego, tegoż tygodnika był taki ogromny kosz na śmieci, to się dumpster nazywało. I tam oczywiście my wyrzucaliśmy śmieci. I między innymi jak jedliśmy obiad, to często zamawialiśmy obiad z, z Barbakanu, tam na Belmont Central była taka restauracja i oni nam przywozili to w takich plastikowych pojemnikach. No i oczywiście po zjedzeniu wyrzucaliśmy te pojemniki do tego wielkiego kosza. I tą historię opowiedział mi Polak, który tam mieszkał bardzo blisko. On zresztą tam często siedzieli sobie z tyłu i popijali wódeczkę, że tak powiem. On chyba za bardzo też nie, nie pracował, pewnie tylko żona tam, tam pracowała. I on opowiedział mi, że widział taką, taką, taką sytuację. Dwóch bezdomnych Polaków sobie stało niedaleko od tego kosza. To były bamy, my na, to, na nich mówiliśmy bamy, to jest Ponglish oczywiście, to byli, to są bezdomni, to byli bezdomni Polacy, którzy tam mieszkali, spali na zewnątrz nawet. No i wiecie, pili najczęściej, to było ich, to było ich zajęcie. Ale tam była jeszcze trzecia bumka, że tak powiem, która, posłuchajcie, może to już nie jest takie śmieszne, ale ona była przewieszona przez ten kosz, przez ten dumpster taki zielony. Możecie sobie to wygooglować, jeśli chcecie zobaczyć, jak to wy- wyglądają takie. I ona po prostu tam wyjadała te resztki tego jedzenia z tych plastikowych, słuchajcie, pojemników. Możecie sobie to wyobrazić. I, i on słyszał, jak ten jeden bum do tego drugiego mówi: ty stary, patrz, ktoś całkiem fajną dupę wyrzucił na śmietnik. Nie wiem, czy to jest aż takie śmieszne, na pewno jest to też smutne z drugiej strony, ale on, on się strasznie tego, z tego śmiał, jak, jak mi to opowiadał. Tak, tak tam po prostu wtedy wyglądała rzeczywistość. Było to już dawno temu, bo ja tam mieszkałem a, od dwa tysiące drugiego do dwa tysiące dziewiątego roku w Chicago i tam też pracowałem. Więc jeśli chcecie posłuchać więcej takich historii tam z tych z okolic Jackowa i z tej, z tej dzielnicy polonijnej, to zapraszam jeszcze raz. Subskrybujcie kanał Kanadyjczycy. Cześć.